Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i jestem profesjonalnym trenerem sztuk walk. Dzisiaj zajmiemy się technikami jiu-jitsu i M M A, e, dokładnie technikami e, parterów, e, a już szczególnie w tym przypadku e, trzymaniem, które po japońsku nazywa się kesa gatame. Jest to taka podstawowa pozycja w parterze, jeśli chodzi o e, judo, ale jest obecna również w zapasach oraz w brazylijskim jiu-jitsu i we wszystkich odmianach jiu-jitsu. E, Nie po japońsku, tylko po polsku w zapasach się nazywa trzymaniem opasującym. Jest to jedna z trudniejszych pozycji, żeby z nich wyjść w parterze. Daje ogromną kontrolę, niestety daje mało, mało możliwości obijania przeciwnika w parterze, więc zadawać ciosów w niej raczej nie będziecie. Jedna z ulubionych pozycji Rondy Ramsey. Okay? Dzisiaj będziemy, e, będę pokazywał razem z Bogusiem e, i e, z Markiem. Dobrze? I teraz tak, najpierw Boguś, połóż się, wystaw bokiem. Przesuń się troszeczkę. Ok. Pozycja wygląda zasadniczo tak. Tą nogę mam prostą mniej więcej, tą opartą w ten sposób, więc przypomina pozycję, w której kończę pad boczny. Ok. I teraz ważne jest, żeby utrzymać kontrolę nad obręczą barkową i żeby jego głowa i ta łopatka, to ramię było w powietrzu. Więc ja obejmuję go w ten sposób tutaj, tu łapię za triceps, domykam łokieć do ciała i opieram ciężar ciała tutaj po przekątnej. Nazwa japońska pochodzi od kesy, czyli od mniś, mnisiej szaty, która była tak zarzucana tutaj po tej przekątnej. No i wtedy raz, jeśli ja bym tak go trzymał, no to ciężko mu się oddycha, nie? A ja sobie tutaj <laughs> nie, nie będę tego robił, żeby można było swobodnie tutaj z Bogusiem pokazywać. W ten sposób ja kontroluję jego ciało mocno, ok? Błędem jest, jeśli ja wypuszczę rękę i on zrobi tak i schowa tu e, podbródek do klatki piersiowej, bo tu już tak naprawdę ja tracę chwyt. I mamy albo takie opcje, żeby przejść do innej pozycji, albo e, podnieść walkę, prawda? Lub złapać z powrotem porządny chwyt. Ok? Tu, w ten sposób. I teraz tak. Następujące ataki robimy w tej pozycji, jeśli nam się uda złapać w nią przeciwnika. Dźwignia na prostej ręce, ok.
To odpowiednik jakby balachy, tylko robionej nogami, czy inaczej jak zwał, tak zwał juji-gatame. Kciuk musi być do góry, ta noga pracuje w ten sposób i musi być za łokciem, ta noga w dół i tutaj tworzą się takie nożyce, prawda, z nóg. Okay, ja w tym czasie mogę tutaj coś robić albo dodatkowo ustabilizować dźwignię rękoma. Stosunkowo trudno jest poddać tą dźwignią przeciwnika, bo tutaj muszę kontrolować jego rękę nogami. Drugie, jeśli on się zaprze w tym kierunku, że zgina rękę, no to pamiętajcie, że staw blokuje się tylko w jednym kierunku i tu nie mogę, to idę na bok, podciągam nogę. Stąd jest ważne, żeby ta noga nie zwisała sobie tutaj, tylko była stosunkowo blisko. Tu nie mogę, idę na bok i w ten sposób przewlekam nogę. Teraz tak, mam ręce zupełnie wolne. To biodro jak pójdzie do góry, no to on ma wygiętą rękę w dźwigni ude garami, inaczej nazywaną Americana. Jeśli zapleciecie nogi tak, w ten sposób, to nawet jeśli on tam będzie próbował was przerzucić lub cokolwiek, to raczej nie stracicie tutaj kontroli nad ramieniem, a możecie też drugą rękę mu urwać <laughs> albo go poddusić, ok? Lub go bić, jak chcecie. Ok, tak czy inaczej, ta, tą dźwignię wykonujemy również nogami. I to jest tak, jeśli przeciwnik już tak, tu nie, tu też wie, o co chodzi, to możecie zawsze puścić, złapać w ten sposób, tu nacisnąć na tętnicę, od drugiej strony odcinam też ręką, tu łapię za triceps, tu łapię za łokieć i nacisnąć całym ciałem w kierunku głowy. Jest to bardzo siłowe duszenie, ok? I to jest nagie duszenie, też nie jest do końca stabilne. I ostatnim takim trikiem z tej pozycji to jest tak. Tu nie dałem rady, tu nie dałem rady, tu był szybszy i wtrynił mi rękę, ale ma jeszcze drugą. Ja mogę złapać w ten sposób, przejść do bocznej pozycji i próbować mu założyć tą dźwignię. Ok? Połóżcie tutaj, głową w tą stronę. Opa, bokiem, bokiem, bokiem. Teraz spójrzcie, pokażę wam tak, żebyście widzieli. Jest tak, tu nie, tu też nie, tu też nie. Łapię, przekładam do bocznej pozycji, która się nazywa Yoko Shiho Gatame i zupełnie konwencjonalną tutaj Amerykanę czy ude garami, jak zwał, tak zwał, mogę wyciągnąć. Ok? Wstajemy i proszę, teraz Marek zrobisz na nim. To połóż się, Boguś, w ten sposób i jedziemy.
Po kolei. Raz na prostej ręce. Nożycowa dźwignia. Ok. Dwa na zgiętej. Ok. I teraz nie daję tak, nie daję tak. Duszenie. I teraz ani to, ani to, ani to. I przejście do pozycji. Ok. I zamieńcie się. Teraz Marek na dole. Boguś robi. I zaczynamy. Hop. Na prostej. Na zgiętej. Ok. Duszenie. I przejście do bocznej. Łapanie. Tak. Dobra. I jamy. Starczy. Teraz co jest bardzo ważne. Zauważcie, że oni klepią raz i od razu puszczamy. To jest bardzo ważna sprawa. Bardzo ważne. Raz, dwa, to jeszcze jest ok. Jeśli ktoś klepie w ten sposób, to już ręka jest w dwóch kawałkach często. Albo chwilę później traci przytomność w wyniku duszenia. Pamiętajcie, że jak ja zadaję ciosy, to mogę po wierzchu uderzyć, nie? Jeśli jestem dobry. Nawet jeśli on będzie w ruchu, mogę tam coś kontrolować. Rękę, nogę zawsze się łamie naprawdę. I to jest tylko umowa dżentelmeńska, że ej, wiesz co, jak ja będę klepał, to ty mnie puść, nie? Tak samo <laughs> przy duszeniu, nie? To taka krótka wstawka o bezpieczeństwie i ważne, żebyście przestrzegali tych zasad, bo inaczej po prostu stanie się wam krzywda i będzie niedobrze. Dobra, i w następnym odcinku, że tak powiem, zrobimy sobie wyjścia z tej pozycji, z kesa gatame. Jak wam się podobał ten content, to subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I mam nadzieję, że do zobaczenia na sali treningowej i że nie będziecie tylko oglądać, ale ruszycie tyłek na trening. Do zobaczenia.